Siemanko, sobota, godzina jedenasta dwadzieścia pięć. Dzisiaj jest ciepło, siedem i pół stopnia. Lecimy do lasu. Dzisiaj jeszcze inne miejscówki. No, na tych miejscówkach dwa lata temu znajdowałem łosie, nie? To może coś tam będzie. Zobaczymy, aby polowania nie było, bo będzie polowanie, to nie będę chodził. Nie ma co ryzykować. No i co, jak coś będzie, będę nagrywał. A tymczasem na razie. Zobaczcie, jakie fajne miejscówki. Wszystko jest świeże. Tu jedna, zobaczcie tutaj. Tam słychać kruki. Śniegu nie ma, można chodzić dzisiaj. No, zobaczcie. Miejscówka pierwsza klasa, zobaczcie. Wszystko kur spałowane. Zobaczcie. Jakie, jakie gałęzie wielkie. Dobra, widzimy się za jakiś czas. Teraz jestem na bagnistych terenach. <clears throat> Co tu się działo? Soli nie ma. Jak jesteście w takich trawach, to uważajcie, bo często dziki śpią. Już parę razy miałem przygodę, że pod nogami patrzę dzik. Dobra. Pauzuję i jakoś muszę przejść przez tą wodę. Na razie.
Właśnie tam stoi łosiek. Podejdziemy zaraz, tylko przymknę drzwi od auta. Może go troszkę nagramy. Patrzymy zaraz, czy coś ma, czy nie ma na głowie. Szkoda, że nie mogę powiększyć na tym telefonie. Zaraz podejdziemy. Zobaczcie, łysy. Tutaj. Zaraz zmienię kamerę. Sorry za jakość, ale ja spróbuję podejść do niego. W ogóle się nie boi. Kawał kloca wam powiem. O, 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 o. O, fajne spotkanie. Łysolek. Trzeba będzie to zaraz się pokręcić. Fajne spotkanie. Narka.